Hej wam, to SameQuizy. Zrobimy trzy, dwa quizy. I pierwszy quiz to jest: ile lat przetrwa wasza przyjaźń? Ym, no więc, jak długo się znacie? Pamiętam. Ile czasu ze sobą znacie? Szkoła się liczy, co weekend, co miesiąc, prawie nigdy, cały czas, prawie codziennie. Prawie codziennie. Znaczy codziennie, więc cały czas w sumie. Ile masz lat? Zero. Zero lat ma twoja przyjaciółka, twój przyjaciel. Tyle samo co ja, więc do klasy nie. Jedziecie razem na wakacje, obóz też się liczy. Nie i nie chcemy. Co robicie, gdy się spotykacie? Nudzimy się, idziemy do parku, idziemy na zakupy, gramy w gry, idziemy do kina, mamy głupawkę. Mamy głupawkę. <gasps> Macie wspólne hobby? Tak, mamy. Oddałabyś życie za swoją przyjaciółkę, przyjaciela? Oczywiście, że tak. Jak często się kłócicie? Mm, rzadko. Mm, dobra, nie widzę wyniku. dziesięć lat. No to napiszę U P. Do osiemnastego roku życia, więc w sumie cio. Okej, kolejny quiz to było: czy przetrwasz w świecie Gwiezdnych Wojen? Tego jestem bardzo ciekawa. Ym, więc dobra. Rano widzisz, że leżysz na pustyni. Jak wiesz? To pewnie zły sen. Idę spać dalej. O nie, gdzie ja jestem? Na pewno mnie porwano. Nie wiem, gdzie jestem, ale poszukać schronienia i czegoś do jedzenia. Jakoś sobie dam radę. Tak, to wybieram. W chwili zobaczyłeś małego robota, który podążył w twoją stronę. Co robisz? Niech się odczepi, przecież i tak mam dużo problemów. Fajny robocik, ale nie mam czasu się z nim zaprzyjaźnić. O nie, on pewnie chce mnie zabić. Uciekasz? O, jaki słodki, muszę się z nim zaprzyjaźnić. Tak, muszę się z nim zaprzyjaźnić. Robot najwyraźniej chce ci coś pokazać. Idziesz za nim? Oczywiście, no niech mu będzie, nie ma mowy.
Oczywiście. W końcu i tak z nim poszedłeś, a robot zaprowadził cię do jakiego dziwnego, zniszczonego statku. Co robisz? Chodzę do środka, może jest tam ktoś, kto mógł, mógłby mi pomóc. Zaczyna się, zaczynasz się złościć na robota, że cię zaprowadził do zniszczonego statku. Zaczynasz rozmawiać z robotem, dlaczego cię tu przyprowadził. No dlaczego mnie tu przyprowadził? Po chwili z wnętrza tej ogromnej konstrukcji wyszła jakaś dziewczyna. Co robisz? No cóż, może dzięki niej ucieknę z tej okropnej pustyni. Po prostu się z nią witasz i opowiadasz jej o tej całej sytuacji, a co jeśli chce mnie zabić? Lepiej niech się do mnie nie zbliża. Hej, nazywam się twoje imię, może się zaprzyjaźnimy. No, raczej czy się zaprzyjaźnimy. Dowiedziałeś się, że dziewczyna ma na imię Rey i może ci, ci pomóc. Pod warunkiem, że ty pomożesz jej dostarczyć mapę z kryjówką Luke'a Skywalkera. Co robisz? No dobra, niech jej będzie. Mam tylko nadzieję, że jakoś wrócę do domu. Zaraz, zaraz. Luke Skywalker to ten ostatni Je- Jedi? Muszę go poznać. Oczywiście, że ci pomogę. Okej, spoko. Przecież to nie problem, a najważniejsze jest to, żeby pomóc przyjaciołom. Nawet nie wiem, kim on jest, po co ma, po co mam go znaleźć. Nie, tylko nie to, nienawidzę pomagać innym. Zaraz, za... Tak, oczywiście, że ci pomogę. Nagle usłyszałeś strzały. Spojrzałeś w niebo i ujrzałeś wrogie statki. Co to jest? Odpowiedziała Rey. Oni wiedzą, że B B osiem ma części mapy z kryjówką Luke'a. Jak reagujesz? Uciekajmy, chowajmy się do środka, nie mamy szans. Masz jakąś broń. Uciekajmy. W oddali ujrzeliście statek, który wygląda od niedawna, jak, jakby od niedawna nikt nim nie latał. Co robisz? Musimy znaleźć inne rozwiązanie, przecież tym nie polecimy. Nie ma czasu do stracenia, musimy szybko wsiadać, bo zaraz nas zabiją. Spróbujmy, może się uda odlecieć. Wybieram spróbujmy, może uda się odlecieć. Rey postanowiła jak najszybciej wsiąść do tego statku i odlecieć. Wrogie statki nadal, nadal was goniły i byście zmuszeni przelecieć obok Gwiazdy Śmierci. Tam niestety wasz statek się rozbił. Budzisz się i widzisz, że jesteś przywiązany do krzesła. Obok ciebie nie ma ani dziewczyny, ani B B osiem. Nagle widzisz, że do sali, w której siedzisz, wchodzi jakiś dziwny mężczyzna w masce. Co robisz? Zaczyna krzyczeć i próbuje cię uwolnić. Nic nie robię, czekam, aż on powie mi, po co mnie tu sprowadził. Jestem wściekły i chcę z nim walczyć. Raczej jestem wściekły i chcę z nim walczyć.
Ym. Okej. Zaraz to sprawdzę. Te nowe powiadomienia. Okej. A już to. Okazało się, że ten mężczyzna chce mieć mapę z kryjówką Luke'a. Ale przypominasz sobie, że ma ją B B osiem, któremu udało się w porę uciec z rozbitego statku. Kylo, bo tak nazywa się ten mężczyzna, zapytał, gdzie jest droid. Co odpowiadasz? Ja nic nie wiem, on chyba uciekł. Nic ci nie powiem i lepiej mnie wypuść, bo będzie z tobą źle. Nic nie odpowiadasz. Po co ci on? Nic nie odpowiadasz. Kylo zdjął maskę i powiedział, ta mapa jest bardzo ważna. Jeżeli po, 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 pomógłbyś mi ją odnaleźć, ja nie zabiłbym twojej przyjaciółki. Możesz stanąć po mojej stronie i razem będziemy niezwyciężeni. Zniszczymy ostatniego Jedi, tylko musisz mi pomóc. To jak? No cóż, niezła propozycja. No może i masz rację, nigdy nie stanę po twojej stronie. Stronie, zrozumiałeś? Nigdy. Muszę się jeszcze zastanowić. Nigdy. Kylo i tak średnio ucieszył się z odpowiedzi, bo chciał tylko zdobyć mapę. Po chwili założył maskę i wyszedł z pokoju. Super, nareszcie sobie poszedł. To świetna okazja, aby się wydostać. Zaczekam, aż wróci, może uda się z nim zaprzyjaźnić. Nic nie robi, bo i tak się nie uda. Ro- zrobię słodkie oczka do strażnika i na pewno mnie wypuści. Zawołam Rey. Ona dobrze walczy, więc zapewne już się wydostałam. Po chwili pojawi... Ja wybrałam to pierwsze. Po chwili pojawia się Rey, ale nie sama. Przyprowadziła Finna, który pomógł jej się wydostać. Nawet go polubiłeś. Pomogli ci się uwolnić i razem pobiegliście do najbliższego statku, którym można było uciec. Jednak czegoś tu brakowało. Ale ja miałem przecież zostać z Kylo Ren. Szybko uciekajmy, bo ktoś nas zauważy. Zaraz, zaraz, gdzie jest B B osiem? Nie możemy zostawić przyjaciela w potrzebie. Nie możemy go zostawić. Chodźcie na statek, szybko, krzyknął Finn. Na pokładzie czekał na was Han Solo i Chewbacca. Jak reagujesz? Trochę dziwny ten potwór. Re- lepiej trzymać się od niego z daleka. Może się z nim zaprzyjaźnię. Uch, a mogłem tam zostać. Będę siedzieć cicho, bo i tak już wolę wracać do domu. Może się z, nim, z nimi zaprzyjaźnię. Dolecieliście na miejsce. Okazało się, że tam jest B B osiem, którego odnalazła Leia i przewiozła w bezpieczne miejsce. Robocik oddał fragment mapy, dzięki czemu cała mapa była kompletna. Skoro Masz Luka? Dobra, muszę teraz szybko wrócić do domu. Skoro wiem, gdzie jest Luke, to muszę powiadomić o tym Kylo Ren. Skoro mamy mapę, musimy odnaleźć Luka. Weszliście z powrotem na statek i to, co zobaczyłeś, było straszne. No, nareszcie jesteś, Kylo. Jak cię dobrze znowu widzieć. Wiem, gdzie jest Skywalker. O nie, czuję, że będą kłopoty. Stań do walki, jeśli się tylko odważysz. Stań do walki, jeśli się tylko odważysz. Kylo rzucił się na ciebie z mieczem i zaczęliście walkę. Był, byłeś na niego mega wkurzony, więc chwyciłeś jakiś miecz świetlny i, i zamachnąłeś się. Przecież mieliśmy być przyjaciółmi. Giń, przecież nie ma z, nimi, z nim szans. Giń. Wtedy podbiega Rey i jednym ciosem przecięła wroga na pół. Otrzepała ręce i powiedziała, no to czas odnaleźć Luka. A więc lećmy, a ja myślałam, że to już koniec. Kylo nie, a więc lećmy. Dotarliście na miejsce i razem zaczęliście wchodzić na duży pagórek. Wiesz, zanim cię poznałam, znałam to, powiedziała dziewczyna i wyjęła miecz świetlny. Należał właśnie do Luke'a Skywalkera. Musimy mu oddać jego własność. Dotarliście na górę i ujrzeliście postać w kapturze. To on? Zapytałeś. No raczej, odpowiedziała. Chodźmy. Podeszliście, a on się od odwrócił. To był Luke. Rey wyciągnęła rękę i podała mu miecz. On powiedział dziękuję. W nagrodę postaram się spełnić wasze jedno życzenie, lecz nie gwarantuję, że na pewno się spełni. To zależy tylko i wyłącznie od was, a więc jakie ono będzie? No czekałam na to cały czas, chcę wrócić do domu i to szybko. Kylo, niech on znów, ży znowu żyje. W sumie to nie wiem, bo bardzo mi się tu spodobało i poznałam wspaniałych ludzi. Jak to może się nie spełnić? Słuchaj mnie, dziadku, ja już na pewno powinienem być w domu, a przez ciebie jestem tutaj. Zacząłeś krzyczeć i próbowałeś go bez, bezskutecznie zepchnąć bez klifu. On jednak był o wiele silniejszy. W sumie to nie wiem, bo bardzo mi się tu spodobało i poznałem wspaniale. Zostałeś z przyjaciółmi na Jakku. Okej. To już kończę, więc papa.